Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić prosty, ale przepyszny i bardzo mięciutki piernik z masą z kaszy manny. To jest bardzo stary przepis, w mojej rodzinie już od lat, ale naprawdę warto go spróbować. Zakochacie się w nim. Zapraszam na przepis. Przygotowanie naszego ciasta zaczniemy od wymieszania jajek, czterech jajek i szklanki cukru. Nie musi być jakoś super dokładnie. Dodajemy kolejne składniki. Szklankę miodu. Jak się połączyło, dodajemy szklankę oleju, szklankę mocnej herbaty przestudzonej. Troszkę zmieszamy. Dodajemy trzy szklanki mąki pszennej, dwie łyżeczki czubate przyprawy do piernika i dwie łyżeczki sody. Wszystko razem mieszamy do połączenia się składników. I gotowe. Ciasto rozdzielamy do trzech miseczek. Mniej więcej. Możecie odważyć lub po prostu na oko. Bo ciasto podzielone na trzy. Przygotowałam sobie już dużą blachę. Wyłożyłam papierem do pieczenia i jedną część od razu wylewam na, na tą właśnie blachę. Piekarnik w międzyczasie już rozgrzałam do stu pięćdziesięciu stopni i będę w nim piekła każdy placek po kolei.
Nie przejmujcie się, że one już stoją i czekają, ciastu nic się nie stanie. Spokojnie poczeka na swoją kolej. Cieniutkie placki pieczemy przez czterdzieści minut, każdy jeden, w temperaturze stu pięćdziesięciu stopni góra-dół. W międzyczasie, jak pieką nam się placki, możemy przygotować masę. Mam pół litra mleka, około połowę z tego wlewam do garka, no tak mniej więcej, to będzie szklanka. I niecałą szklankę cukru do mleka. Mieszamy i zagotowujemy to mleko. Do reszty tego mleka wsypuję sześć łyżek kaszy manny błyskawicznej. Mieszam. I jak się zagotuje nam mleko w garku, wlewam mleko z kaszą manną. Mleko zaczyna się już gotować. Wlewamy nasze pozostałe mleko z kaszą manną. I ponownie doprowadzamy do wrzenia. I gotowe. Wyłączamy i odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Pierwszy pierniczek już upieczony. Wyjmujemy z blaszki, nakładamy nowy papier, wylewamy kolejny i znowu pieczemy czterdzieści minut. Dwa placki już upieczone. Teraz się piecze trzeci. Placki wszystkie upieczone, wystudzone. Zostaje nam już tylko do, dokończyć robienie masy. Do miski przygotowałam sobie, już pokroiłam e, kostkę margaryny. Możecie również masło. W tym przepisie było z margaryną od zawsze i dlatego też tak robię. dwieście pięćdziesiąt gram. Miksujemy.
I dodajemy po łyżce wystudzoną kaszę mannę. Pozostało nam jeszcze tylko dodać sok wyciśnięty z połowy cytryny. I miksujemy jeszcze z sokiem. I gotowe. Pierwszy placek już położyłam sobie na, na plastikowym naczyniu. Tu będę yy, robić ciasto i zamknę sobie, później schowam do lodówki. Masę wystarczy na pół podzielić. Chyba że chcecie jeszcze wierzch udekorować odrobinę, to możecie troszkę mniej dać do środka. Ja wierzch zazwyczaj posypuję tylko cukrem pudrem. Myślę, że to będzie ok. Masę rozsmarowujemy. Jest bardzo proste ciasto. Chwilę schodzi z tym pieczeniem placków, ale to można sobie robić coś w międzyczasie i nie jest to pracochłonne, tylko trzeba troszkę poczekać. Ale uwierzcie mi, że to ciasto jest tak pyszne i mięciutkie, że warto. Jeszcze dołożę sobie łyżkę. No, myślę, że ok. I, i wykładamy kolejny placek. Dociskamy lekko. Piernik bardzo fajnie zmięknie od masy w lodówce przez noc. Najlepiej właśnie go przytrzymać.
Jeszcze rozmasujemy to, co tutaj wyszło sobie z brzegu. Przed podaniem jeszcze jak zmięknie, udekoruję go cukrem pudrem. Ale na razie przykrywam i do lodówki. Najlepiej na całą noc. Piernik gotowy. Stał w lodówce przez całą noc. Wystarczy teraz jeszcze udekorować cukrem pudrem. Ale to już jak, jak chcecie. Możecie po prostu posypać po środku lub przez jakieś kształty. Ja mam takie świąteczne już. Można się tak bawić, ile się da. Tak wygląda w przekroju. Pięknie pachnie. Jest naprawdę mięciutki. Jeśli spodobał się Wam mój przepis, to subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Próbujcie zrobić taki w domu. Gwarantuję, że będziecie robić go częściej. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na mój kanał na YouTubie. Do usłyszenia!